Żydson to ziomal, Z hajsem twoich starych w moich szponach.
Ziomal. Szpona.
I zrobiłbym ci nawet loda, żeby tylko zgadzała mi się kabona.
Lada.
Dałbym ci nawet za to dupy ziomal, tylko musiałbyś zapłacić i użyć kondona.
Ziomal.
Żydson to ziomek, Żydek, tak mówili na mnie w szkole.
Ziomek. W szkole.
Nigdy nie dzieliłem się z kumplami, nie dałem się napić, nie częstowałem chipsami. Rodzice też od Żydów mnie wyzywali, nawet nie wiem, czy naprawdę mnie kochali.
Wali.
Od małego już pieniądze oszczędzałem. Na święta dostałem Lego, od razu sprzedałem. Pierwsze słowo, jakie powiedziałem, forsa.
Forsa.
Jak nie miałem hajsu, okradałem ojca.
Ojca.
A jak ojciec nie miał, okradałem matkę. A jak mama nie miała, to odwiedzałem babkę. Forsa, tylko na tym mi zależy. Żadna muza, tylko forsa, bądźmy szczerzy.
Szczerzy.
Teraz mam jej dużo, odkąd robię hip-hop. A gdybym był kobietą, to bym pewnie został dziwką.
Dziwką.
Ruchałbym się z każdym, jakby miał pieniądze. Nawet z ojcem, jeśli by zapłacił dobrze.
Forsę.
Nie interesuje mnie nic, tylko jak to płaci. Jestem Żydem, więc się chcę kurwa wzbogacić. Boję się pomyśleć, co gdyby nie hip-hop.
Hip-hop.
Przecież nie mógłbym być męską dziwką, bo kto by w ogóle chciał mnie wynająć?
Dziwką.
Chudego chłopaka z jeszcze krótszą fają. Za hajs mógłbym zrobić prawie wszystko, nawet usiąść gołą dupą na mrowisko. Jedyne, czego nie mogę zrobić dla szmalu, to zrezygnować o myśleniu jego zarabianiu.
Szmalu.
Czasem mówią mi, że jestem chory, że jestem od hajsu uzależniony, ale ja się wcale tak nie czuję.
Chory. Niony.
A jak widzę hajs, to ja kuluję. Nie.